Rick, co dzisiaj będziemy robić?
E, o kurde, ej, co to?
Dzisiaj będziemy... E, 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 idziemy do portalu.
<laughs>
<laughs>
Em, panowie, właśnie ja tutaj przyszedłem, bo jest pewna sprawa.
O, a kim jest ten pan hydraulik?
E, proszę podejść. Wa- wasza dwójka, bo chyba wy to rozwaliliście. Tu, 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 tu.
Eee, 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 to, to, to,
Z lewej strony. No, tu. Widzi pan? To jest
Co? Co?
to, to kask
popsute.
Nic się nie stało.
pana, to, to kask pana, proszę.
E, ta, tam musicie wejść i to naprawić.
Ej, co jest?
Musicie wejść i to... Nie ja.
Ej, on się, on się, on się
<laughs> Nie ja!
Dawaj tego, dawaj go!
pruje chyba do nas.
Nie.
Dobra, Rick!
Nie, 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 nie.
<laughs> Jest. Nie, może mówmy normalnymi głosami po prostu.
No, może mów normalnym głosem, taka...
<laughs>
E, pa, panowie, panowie, musicie... Wy musicie to naprawić.
Ej, dobrze mi wychodzi głos Ri- yy, Mortiego, no. Nie, tak, dobra.
Chciałbym powiedzieć, że tak.
Chciałem powiedzieć, że tak, ale jednak nie.
<laughs>
Dawaj tego hydraulika, zrzucamy go.
Dobra. Nie, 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 tego, ym, Rika, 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 Rika,
Nie, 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 nie!
Dawaj, już nigdy mnie nie wykorzystasz do swoich przygód i przenoszenia y, nasion dziwnych roślin w tyłku.
Rika, Rika. Ej, był taki odcinek?
<laughs> Tak, był, był.
Był taki odcinek i to jeden z pierwszych.
O, no i po...
Ja ogl- nie, oglądałem dwa sezony i nie pamiętam. A to w sumie, o Jezu, dawno temu było.
<laughs>
<laughs>
Ha!
Wciągnąłem cię, razem ze mną.
Oh yeah!
Rick, Morty i Pan Hydraulik, to jest niezapomniane truo.
Przygoda, to są odcinki premium, to, to tak...
Truo.
Tak, to jest... E, czekaj, aha, bo mamy jeden punkt, bo właśnie była...
Cze, cze, czemu nie masz tu gwiazdek? Bo była przerwa techniczna.
Tak, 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 już sobie przypominam, bo z jakiegoś powodu <laughs> pad mi nie działał, ale już działa, to jest najważniejsze.
Se, se padł.
No, dobra, spokojnie.
Padł se padł.
E, spokojnie, spokojnie. Mm, ja idę... Czekajcie, czy to jest cała mapa z wiatrakami?
Tak.
Okej, dobra. To...
Ej, ej, Rick, ej, Rick. Rick.
Czekaj, bo Rick tu jest zajęty. Dobra, już nie.
Rick.
Okej, dobra.
Rick.
Ej, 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 puść mnie, nie, nie, nie.
Rick.
Rick, Rick.
Rick.
Nie, bo to się źle skończy.
Rick.
<laughs> A mo można się bić w powietrzu?
Ja, weź mnie puść, weź, ja nie chcę, tak.
Oczywiście.
O nie, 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 trzymajcie mnie panowie, no.
Okej. Mamy się trzymać, czy mamy się nie trzymać?
Dobrze. E, e, to.
Ja tutaj dwa razy...
Oj!
O, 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 ty
O, dobra.
Jaki fart, jaki fart.
żyje, ty, ty zażygał się tam.
No, zrzućmy go, zrzućmy go.
Nie, jak to zrzućmy?
Tak. <laughs>
A!
Tak, zrzućmy go, zrzućmy. O, no i pozdro.
Okej.
Ja już odpadłem.
Oj! Ale nie, nie ma tak. Weź się, weź się pójść może.
Nie.
Jego zaraz śmigła tam walną, zobaczysz.
Ty też, ty też się możesz puścić, ziomek.
Um, czekaj, nie. Oj, czemu mnie to wsysa?
To jest.
Tak coraz...
No bo to idzie w dół teraz.
O! Dobra, żyję.
Cześć, panie He... Sobie żartujesz ze mnie.
<laughs> Jak się uczepił go.
Ty chyba sobie żartujesz ze mnie, ziomek.
Eee, dobra, puszczamy się. Czekaj, kto wygrał?
Aaaa! Nikt! Ty...
A, u mnie był cza... Ojej, nie, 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 nie.
O!
U mnie był taki czarny ekran, a to okazało się, że po prostu...
To wiatrak, to, to wiatrak pewnie ten.
Tak, wiatrak, no, zasłonił, mówię, o, ktoś już wygrał. I musiałem spaść, ale nie spadłem.
Nie, nie, nie.
O nie, moja ulubiona mapa, pociąg.
O, pociąg.
O nie! Ej, to totalnie pasuje do klimatów tej, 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 tej głupiej kreskówki.
Najlepsza mapa na świecie.
Tak, to, no bo tam, właśnie, to są, o.
Szybko!
O, dobra, to, to tak, to ja, ja, ja tak, no, no okej.
Co jest grane?
No, dobra, idę przejąć ten pociąg, to jest mój pociąg.
Mam, mam dziadka upośledzonego, no.
Oj, oj, jest, jest problem.
Ej, bo ja nic nie zrobiłem. O, jest Flotar.
Eee, jest problem.
Ehm,
Ej, w ogóle ciekawostka, jak L dwa naciśniecie, to widać nick.
A, rzeczywiście.
Nawet przez ścianę.
Oj, oj, oj,
no...
Ale opcja.
oj! Ej, po...
No tak, zawsze widać. Czemu ty żyjesz?
Flo...
Ja biegłem tam obok torów. Nie, ja nie wiem, co, nie wiem, co się stało, ale Hadesiak kompletnie nic nie zrobił.
Naprawdę?
W tym sensie nic, a nic nie zrobił.
Ja totalnie, ja chciałem ci pomóc jeszcze, ja zszedłem tam, żeby ci pomóc.
No.
Ja mam pomysł, sfokusujmy go po prostu i tyle.
O, dobra, dobra. To...
Nie, no nie, no Jezu, Morty zawsze ma najgorzej.
Ta trzy punkty ma
Dobra, chodź, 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 chodź.
Aaaa!
Morty.
Chodź, chodź, chodź.
Aaaa! O, o, o.
O, ale, o, ojeju.
Wow, panowie, bo wiecie, to, to, się, to, to się niebezpieczne robi.
Ale mi... Kask mi spadłaś. Oj, chyba Rick dostał.
O, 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 faktycznie.
Rick dos...
<laughs>
Ej, czemu mnie bijesz, a nie jego?
Nie, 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 spokojnie, to przypadkiem, przypadkiem. Poczekajmy. O nie, on się tam ukrył.
Siup!
Dobra. Możemy
Wow!
Dawaj go, dawaj go.
zrobić tak, że ktoś z nim spadnie.
Ja z nim spadnę.
Nie, to jest, to jest najgorsza rzecz na świecie zawsze.
Dobra. Tak.
Ej, gdzie jestem?
Nie.
Gdzie jestem?
No tam jesteś, no spadasz właśnie.
Tak, jesteś tam.
Nie, nie widzę cię, nie widzę się.
No, spadasz. E, wciśnij L dwa, to będziesz miał pokazanego siebie.
<gasps> Tak.
O kurde.
O.
A, no.
A nie, Admir Admiros cały czas jest.
Jestem, jestem. Żyję sobie tutaj na śmigle.
Ja,
Mm, może chodźmy uratować Admirosa. Ty, ty idź pierwszy.
jak byś chciał to zrobić?
No, pójdziesz pierwszy i coś tam zrobisz.
Jestem.
A ja sobie tutaj poczekam.
Nie, nie, Flotar, chodź.
<laughs>
A nie może się kamera obrócić, kurde?
No właśnie to jest... Oj! E,
Wow!
nie mam pojęcia, co się dzieje.
Ja też!
Ale ktoś musi spaść. Gramy w papier, kamień, nożyce, kto spada.
To i to... E, ale my mamy kluski zamiast rąk, więc ja nie wiem, jak ty to chcesz zrobić.
Powiem tak, bijmy się w niewidzialności.
Ja, znaczy ja wiem, gdzie jestem, tak mniej więcej.
Woo!
Oj!
O, ja właśnie widziałem.
O nie, nie udało mi się! Nie udało mi się, jak chciałem.
O, ja... Dobra, ja żyję, okej.
Czyżby, czyżby... Czekaj, gdzie ty jesteś?
Dobra.
A ty jesteś za wysoko, weź zejdź może trochę.
Dobra. No, no ale to za chwilę tak zejdę, że... Oj, chyba mnie bije.
O, są, biją się, biją się! No, Admiros wsadził rękę, rękę Flotarowi w oko i Admiros spadł.
Nic nie widzę!
Ja też... A,
Nie, wy byliście
O!
remis!
razem.
Remis!
Ciągnął mnie!
No, no, no.
Ściągnął.
A nie mam pojęcia, co się tam stało. Szkoda, że nie ma właśnie obracania kamery, bo to by się...
Tak, to jest słabe, w sensie na tej mapie, ta mapa jest totalnie nieprzemyślana i w ogóle, i tak.
Ja chcę tą mapę y, z tym, z metrem.
O, ej, dobra, zagrajmy w nie bicie się tutaj.
Okej, dobra, nie bijemy się. O, bo tu jest unikanie. Jak się siada?
O!
Jak?
Tak, e, czekaj.
Yy, tym y, po lewo.
Nie tym.
B.
E, kółkiem.
Dobra. Tak, kółkiem.
Jak to kółkiem?
Kółkiem albo kwadratem.
O.
Tak, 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 tak. Dobra,
Ta, sam
Dobra, oczywiście.
pyk.
jesteś kółkiem albo kwadratem, jak ja mam Xboxa wypadł.
E, X albo B.
B, B, B.
Dobra, X albo B. B, ale, ale X też działa. X po prostu...
A! Rick!
No, nie bijmy się.
Rick, pomóż mi!
O, jest, ej, jest problem.
Rick! Rick!
Morty, przykro mi.
Nie!
Rick! Rick, ty, ty siusiorze!
Rick zwycięży! Yeah!
On...
Jakie to było
Ej.
Uaaaa!
smutne, bo mi się udało.
Chciałbym, żebyśmy na tej mapie...
Przeszli jedną przeszkodę razem.
No przeszliśmy. A, razem.
No, wszyscy razem.
No w sensie inaczej prawie. Ty spadłeś przed przeszkodą, ja w przeszkodzie, a Admiros nie spadł.
Tak, tak.
No tak wyszło, no cóż poradzić.
Dobra, spokojnie. O nie, to jest mapa na dachu. Tej nie lubię, bo... Ej, a tu jest, tu jest jakaś drabinka. Ona działa?
No jest, jest, jest. Zapraszam tam. Chodź, chodź, chodź.
Tak, dobra, koniec z wami, koniec z wami!
Okej, to, to...
Dobra, po prostu rozstrzygnijmy, rozstrzygnijmy to pięściami.
Tak, tak, tak.
No ty, ty tylko pięściami możesz. To no, nie trzymaj mnie,
Bigo, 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 Admiros.
Tak?
nie, weź, weź, bo ja go, o nie, o,
Pięściami
O, dobra.
o,
patrz, a głową też umiem.
Oj, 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 oj.
o nie! Ale to było smutne, ale to było smutne, że on tak spadł, nie?
Panowie, jest problem. <laughs> Padłem, no. I to w taki głupi sposób.
No tak, ta, tak, tak, ja widziałem, jak tak się osuwasz i takie, ale, takie, ła.
A...
To jest znęcanie się nad młodszymi.
Mhm. Tak, nie rób tego.
No chodź.
<laughs> Nie wolno tego robić.
Nie wolno, pamiętajcie, że to tylko gra komputerowa z kluskami.
Tak, tak. Zgadza się.
Kluskami.
<laughs> To są ludzie...
A nie z żelkami?
Wow! Nie.
No, takie żelkowe, żelkowo-kluskowe ludziki to są.
No.
Ała, o kurde.
Tak, tak. Oj, oj, blisko jest.
O, było, wow!
Ta, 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 na pewno, na pewno, pa, pa, pa.
Ja mam czarny kask, ka, kask karate, dobrze.
<laughs> Czarny
O, ty, pa, drabina spadła.
A, czyli jednak ta drabina po coś była. A to, idź, to idźcie na to szkło, co tam jest.
Tak. Uuu.
Te szyby takie.
Wiesz co, chyba się go nie da zniszczyć. A ja tracę przytomność na coraz bardziej, nie?
Ale czego?
I to mnie...
Tutaj chodź.
Dobra, dobra, chodź tu, chodź tu.
<laughs>
Oj.
O, tak. Tak, tak, tak.
O, chyba, chyba nie, ta,
<laughs>
To jak to?
pyk.
Wybronił się.
No, to będzie długa walka, to będzie długa walka, niestety.
Wybronił się.
Ja wiem, właśnie <laughs> mogło za chwilę się skończyć.
O, ty tu! W sensie naj, najlepsze jest to, że, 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 mo, że Rick ma, Rick ma le, le, ten, no,
Tak, bo próbuję cię podnieść.
No.
mm, wie, większe pole do popisu.
Jest lepszy i silniejszy i fajniejszy. No czemu nie mogę cię tak złapać i zaciągnąć?
Ale no... I zrobić
Zrobić krzy... o.
Nie.
Jak go bije! O nie, jak za... O!
Nara!
A, a nigdy, nigdy się mnie nie
Żegnaj, Morty!
dziesięć godzin później oni nadal walczą.
pozbędziesz.
Nie no, to będzie szybciej.
Ej, bo ja nie, bo ja nie pamiętam, czym się bije na dobrą sprawę, nie?
A ja już się nauczyłem podnosić w końcu po trzech odcinkach.
O, dobra, udało się, dobra.
Dobra. O ty!
Weź poczekaj, porozmawiajmy!
Ha!
No jednak nie.
Nie! Yeah!
Pięknie, pie pięknie. No Rick lepszy. Czekaj.
<laughs> Jak krótko. Rick lepszy.
Rick lepszy.
I klep.
Koniec, nie, nie trzeba więcej nic mówić. Dobra.
Oj tam. Eee, żółta boja to lawa.
O, czy to jest... Dobra, żółta...
Nie!
Tak.
To idziemy na żółtą boję, rozumiem?
Nie.
Czy... A, właśnie, dobra, o to chodzi, że mamy mniej.
Nienawidzę tej mapy.
Dobra, rozumiem, rozumiem.
E, e, e.
Spokojnie, spokojnie.
Już? Wygrałem? Już?
Ej, bo... Ej, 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 Floty, czy tobie pad działa?
E, wiesz co? Mi nawet klawiatura przestała. A dobra, jest, jestem!
<laughs> A!
Dobra, gościu, szybko. Nie, wszystko działa.
Dawaj tego, tego zażygańca tutaj.
A to, to było dziwne, bo rzeczywiście nie działało, bo tak próbuję kierować padem i mówię, nie, coś jest nie tak.
Nie. O!
O Jezu, oj, oj, o, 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 o.
Oj. Dobra, rzucić żółtego.
Nie, te, tego profesora od siedmiu boleści, doktora.
Tak jest.
Dobra.
E,
Zł- złamię ci kark!
<laughs>
e, pa, panowie... <laughs> Panowie, nie musieli, nie musieliście tego robić, naprawdę nie musieliście.
Znowu hydraulik wygrał.
Nie no, nie chciałem, żeby ci smutno było po prostu.
A, dobra, ale mam, mam przynajmniej pierwszy punkt, więc...
Tak, znaczy w sumie to trzy, więc uznajmy, że jak będziesz miał jeszcze dwie gwiazdki, to wygrałeś.
Tak?
Oktagon zweryfikuje.
Tak, no bo w sensie, bo miałeś już dwie, ale musieliśmy reset zrobić.
Oktagon zweryfikuje. A, dobra, ale w sumie właśnie, ja w tamtych dwóch rundach, no, o kurde, nic nie zrobiłem kompletnie, ja sobie stałem?
Nic nie zrobiłem.
Oj, oj, nie, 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 zostaw, zostaw, zostaw!
Tak, tak jak teraz sobie stałeś.
Jak szybko poszło.
No.
Dobra, kurde, odwieczna walka. Uuu.
No chodź, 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 zobaczymy.
Ja tu jestem tylko dodatkiem.
Dziadka będziesz bił?
Ty, ty, ziomek, wysyłasz mnie zawsze w jakieś dziwne, kosmiczne rzeczy.
Gościu?
Tak, zemści
I każesz,
Bo ty chcesz przeżywać
się na nim.
i, i każesz mnie w, mi w pupę wsadzać różne rzeczy.
przygody.
Ja ci nie dam, ziomek.
Co nigdy w życiu mi się czegoś takiego nie kazał zrobić.
Jak to? Pierwszy odcinek albo któryś z pierwszych. Dobra, idź, dziadek!
Mm. E, hmm, okej.
Nigdy!
Co tam, flotaria?
Chodź, chodź.
O.
Pa, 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 pa. Dobra, nara.
Nie, po prostu słucham tego, co mówicie i się zastanawiam, no.
Tak? Zastanawia się, czy było tak naprawdę w bajce.
Tak, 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 dokładnie o,
Nara, Morty.
Tak, było.
o tym się zastanawiam. A, by...
Nie, naprawdę było, serio, było.
Morty, musisz wyskoczyć za ten ring, szybko.
E, by, było, że, e, że, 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 że mieli jakieś nasiono, no nie? E, mieli jakieś nasiono, uwaga, spoiler, e, właśnie jakieś rośliny e, z jakiejś
Mhm.
Ta, ta.
ten i musieli przez, e, powiedzmy, takie kosmiczne lotnisko przejść, nie?
W brameczkach.
Aha, i wzięli to.
E, I brameczka, i, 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 i było takie, Morty, musisz sobie wsadzić to w odbyt.
<laughs>
I, i wsadził sobie to.
Ej, mu muszę zobaczyć ten odcinek raz jeszcze. Bo ja mówię, oglądałem wszystko, ale no zapomniałem paru rzeczy.
Więc, więc tak, to teraz nowy sezon
Teraz nowy sezon wychodzi już.
No.
wychodzi, no ale jeszcze po polskiemu nie ma. Niestety.
Oglądasz po polsku?
A nie...
Ja z napisami zawsze oglądałem.
Nie no. Tak, tak, właśnie.
No, z napisami się...
No, ja jeszcze nie szukałem tego, nie?
No. Ojej, już spokojnie.
Ej, dobra, chwila, co, co, co tu się dzieje?
Ej, ja... Oj!
Wyrzucić hydraulika za burtę!
Nie, zostaw hydraulika!
Nie, zostawcie mnie!
Dlaczego nie?
Osie.
Zostaw hydraulika, co on ci zrobił?
Okej.
On jest dobrym człowiekiem, naprawia ci.
Tak.
Poza tym to jest strażak daltonista.
Ja chciałem na... O, chciałem naprawić windę.
Ej, te, ej, te, ej, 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 ej.
Buh!
Ej, te drzwi się, ej, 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 te, te, pa, ej, ej. Ej, te, te, te drzwi się otwierają.
Da się to otworzyć. No.
What? Dobra, <clears throat> to, to już był przerywnik, a teraz możemy się, yy, no.
Tak, tak, tak. Teraz możemy się bić.
Dobrze, dobrze.
Ja bym sobie skoczył do tej drugiej windy. Oj. <laughs> Na razie leżę, więc...
A to, to sobie, o, wow!
Tak? A chcesz sobie skoczyć tutaj?
Nie, nie.
Nie, zostaw go! O! Trzymam go!
Co? Co?
Wow!
Kto tu kogo trzyma?
Wow!
Eee...
Dobra, o, dobra, o,
O, on jest... Co jest?
O, o!
o. Ja trzymałem Flotiego.
Dobra, ja idę do góry.
To jest dziwne.
Okej, bijcie się, ja sobie poczekam.
A wie, wiesz, że jak stracisz staminę, to spadniesz?
A, okej, to spadnę już <laughs> w tym momencie.
<laughs>
No, bo...
Wow!
O!
O, i koniec.
Dobra, ma, już mamy...
O, oj, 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 oj.
Tak, tak.
Nie, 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 nie,
<laughs> Akurat ta barierka, o Jezu.
Chodź, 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 chodź.
nie.
Taś, tyś, tyś, tyś.
Tyś, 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 tyś.
Jak to mogło się stać?
Tyś, tyś.
Ale wstyd mi trochę.
Wow!
No cóż.
Ej, ale ja widziałem, ja widziałem, jak ta barierka spada, nie? Oj.
A!
Remis.
Ej, co jest? Ej, tobie
O.
Re...
fartuch się jakoś tak dziwnie wziął.
No, ko kolejny remis. Ale dobrze, bo wiesz, mimo że spadłem pierwszy, to wy w sumie powinniście dostać punkty.
Kolejny. Tak.
Ale nie dostaliście. O, co?
No tak.
Ej, co to za mapa?
Co to? A, to jest to. To jest reaktor.
Byliśmy, ona jest taka, taka nudna.
To jest reaktor czarnobylski.
A, dobra, widzę, widzę.
Nie zaglądajcie do środka, bo wam wypali twarz.
Ok.
Widziałem na filmie.
Ja jestem tutaj, ja jestem inspektorem.
Po, po...
Także, o Jezu, czemu mi bije?
<laughs> Tak, tak, tak.
Halo, biją inspektora.
Ej, to ja tu jestem, to ja tu jestem doktorem i się zajmuję też tutaj właśnie
O Jezu, dobra, walić
Tak, tak, tak.
tym reaktorem.
doktora.
Tak, doktora.
O, o, ta, ta.
Dobra, ja uciekam od was. <laughs> Uciekam jak najszybciej.
No, nie wrzucaj mnie do reaktora, oszalałeś!
No weź mnie zostaw, to za wszystkie złe...
A.
Ale go, ale go...
Uuu. E, zapraszam, zapraszam tutaj po schodach, tak.
Ajajaj. Aż mnie zabolało.
Do, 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 dobrze, dobrze, panie inspektorze, pozbyliśmy się śmiecia jednego. E, zaraz pozbędę się drugiego.
E, no tak, tak, właśnie o tym samym.
O!
O jest! Okej, nie wiedziałem.
Okej, to nie spodziewałem się tego.
To nie wiedzieliście, że schody spadają?
Ja, ale czemu?
No nie, ty też nie wiedziałeś.
No nie, ale to my, my je popsuliśmy?
Tak, zepsuliście je.
Tak.
Nie wiem, nie, nie wiem kiedy to się stało.
To Rick, to Rick, to wina Ricka.
Dobrze, to jest dalsza część naszej historii. Wpadliśmy do reaktora. To jest środek reaktora.
Aha, tak wygląda środek reaktora, rozumiem.
Mhm.
Okej.
Ricka, co ty chcesz, co ty chcesz mieć z tego reaktora?
A! A!
E,
Czy,
Pozdro.
o.
czy, czy ja słyszałem... Ym, nie, nie, nie.
Nie.
Tak, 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 ja już spadłem od razu.
Pomożesz mi? Po, pomóż mi.
Ja se pomogę panu, jasne, oczywiście.
Okej, dziękuję. O, dziękuję bardzo.
Dobra, to jednak, ja jednak że kłamałem. Ej, ale ładnie, ładnie cię przerzuciłem przez tą barierkę, podoba mi się to, no.
No, to ja też kłamałem. No.
To było takie...
Gościu, ale teraz już... Ko Co ty? Co ty tu próbujesz?
O!
Ale go złapał za...
<laughs> Za węża go złapałem.
O, oj.
Uuu, a Jezu, przy, ja, przystał się do mnie jakiś za oko, za włosy.
A się ściął.
We panie.
Co tu się dzieje?
O. No, ale... Pa! Ej, dobra, ja już mam fajne triki znam w tej gierce. Patrz. Myślisz, że mnie zrzucisz tam? A... No chodź. No, ja mam głowę z kamienia. Nie, mi nic mi nie zrobisz. Dawaj, próbuj. Próbuj z główki. Gościu.
O jest!
Jest. <laughs>
To się musiało tak skończyć.
O Jezu.
Myślałem, że mnie nie zrzucisz w ten sposób. Byłem nawet pewien tego.
O, nie mogę się powstrzymać po prostu, a ty leżysz, tak cię trzymasz, a ja cię okładam pięściami.
No, a ty. No, pie pięć, jedna. O,
O.
O nie, Lighthouse.
chwila, trzy, dobra. No, Lighthouse. Nienawidzę lighthouse'ów.
Ej, patrz jakie ładne miasto.
No, takie jakby, takie, takie proste to miasto się wydaje.
Takie proste, tak. Co niszczysz, ale wandal? Niszcz, niszczy, kurde.
Nie, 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 ja tu, ja szybę, ja szybę wymieniam, to tamten niszczy, halo.
A, dobra, ok, dobra, dawaj go.
Ja też wymieniam szyby, tylko te zużyte trzeba wyrzucić.
Dawaj, wandal, a ja, ci, ja cię wymienię, ziomek.
Gościu. Dobra.
Chcesz się wymienić za Pokemony?
Uuu.
To chodź.
<laughs> Pokemony?
Nie, bo ja nie mam Pokemonów.
E, dobra, to zrzucamy ciebie. Nie masz Pokemonów, to nie zasługujesz. Ehm, panie...
Tak, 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 nie. Czemu ja spadłem?
O nie! O nie!
Uuu, o!
O nie!
Uuu.
To była ta sama... Ja, jaki ja dostałem po prostu wspomnienia z poprzedniej mapy.
Tak.
O nie, i Flotar jeszcze jedna gwiazdka i oficjalnie uznamy go za zwycięzcę.
Tak, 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 ale... A no...
Nie, nie, nie.
Tak, tak, tak.
Jeszcze ja teraz muszę gwiazdkę zdobyć.
A nie, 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 to nie. Nie, nie, nie.
<laughs> Dobra.
Nie? No dobra.
Nie.
E, na górę nie wchodzimy, rozumiem.
Tak, a łapię od razu tego, bo... <laughs>
<laughs> Właśnie jak Admiros nie odpowiedział, to wiedziałem, że aha.
Co? Coś mówiliście?
Dobra, to musimy iść, musimy iść naklepać.
Dobra, to ja poczekam na dole jednak.
Nie, nie, puszczaj mnie!
Dobra.
Ja poczekam na was. No.
Nie! O, o, o.
Uuu! No co za ziomek, no idę, idę, idę mu...
Oj, było blisko.
O nie, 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 Flotar!
O! Nie!
O, Flotar, ale jesteś...
Trzymaj się!
No nie. Flotar!
O nie, Admiros wygrał.
A, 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 a.
Ale, a, ale Admiros oszukuje, to tak nie.
Typowy, typowy Rick.
Co, jak to oszukuje?
Dobra, osta ostatnia ten, to jest walka o wszystko.
Ej, to, to jest decydujący. Nie, dobra, jeżeli miałbym jeszcze jeden
Tak.
O!
punkcik, to by była walka o wszystko.
Nie, to jest decydujący, bo ty też masz cztery jakby.
Kontenerki.
A, dobra. No tak. Okej, to ja nie, nie chcę się z wami bić.
<laughs>
Okej, ja sobie to zniszczę tutaj. Terere. O, siema.
No nie, no tak!
Teraz ktoś z was wygrać.
Da, to, to, dzięki. O nie, o nie!
O, o, o!
I wstaję i o nie! Uuu!
Dobra, jeszcze się trzyma.
O, nie, no
<laughs>
O, Rick był lepszy dzisiaj.
nie! Rick oszukał jak
Eee!
Brawo.
Uuu.
No.
zawsze.
A,
Zwycięstwo!
Dobra.